Zapraszam na scenę tego, który wręczy nagrodę laureatowi piątego miejsca. Dziennikarz Przeglądu Sportowego Roman Brzozowski.
Dobry wieczór Państwu. Piąte miejsce w 73. plebiscycie Przeglądu Sportowego zajął człowiek, który najlepiej wie, co to jest długie pływanie i bardzo szybkie pływanie. Mateusz Sawrymowicz.
Dobry wieczór Państwu. Nie spodziewałem się takiego wyróżnienia. To dla mnie wielki zaszczyt i honor być tutaj w czołówce takich wielkich, wspaniałych sportowców polskich. Dziękuję moim rodzicom, którzy zaciągnęli mnie ten basen po pierwsze. Bez nich tutaj na pewno nie stanąłbym. No po drugie, na pewno wszystkim, którzy na mnie głosowali. To jest na pewno tutaj najważniejsze. No ale tak jak zadedykowałem medal w Melbourne w kwietniowych, po 1 kwietnia, zadedykowałem go trenerowi, tak samo teraz najbardziej chyba dziękuję trenerowi, który w 3 lata z któregoś tam rzędu pływaków młodych doprowadził mnie do tego sukcesu i za to mu jestem wdzięczny i jak również za jakby taką pasję, którą on przelał na mnie i dzięki której no, mogę tutaj być z Państwem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Mateusz Sawrymowicz w Prima Aprilis zdobył złoty medal Mistrzostw Świata w Melbourne na morderczym dystansie 1500 metrów stylem dowolnym.